<laughs> Chyba muszę zacząć jeszcze raz. <laughs> Lola, siadaj, zaczynamy jeszcze raz. Czy nie? Czy lecimy dalej? To sama powiedz. Dobra. Zaczynamy. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na kawę, na takie rozmowy, wiecie, przy filiżance kawy. Powiem Wam szczerze, że byłam ostatnio w księgarni i kupiłam sobie trzy książki. Dwie książki kupiłam z Waszego polecenia, jak mówiłam o nawykach, o sprzątaniu i tak dalej, jak w sobie wyrobić te takie dobre nawyki. I poleciłyście mi w komentarzach właśnie Siłę nawyku, taką książkę i Atomowe nawyki. Więc ja sobie kupiłam te książki, jeszcze ich nie przeczytałam. Słuchajcie, nowiusieńkie, jak tak weźmiecie kartką, pachnie farbą. Uwielbiam książki między innymi za ich zapach, za to, że nie męczą mi aż tak wzroku, że mogę sobie wybrać czcionkę, która mi odpowiada. Od razu jak kupuję książki, to też patrzę zawsze, jaką ma czcionkę, nie? Ta książka. No i kupując te dwie książki, wypatrzyłam jeszcze jedną książkę. Jest to książka Obsesja piękna. No i tak zaczęłam, jak to zwykle, wiecie, zaczyna się z tyłu tutaj ten opis skrócony i przeczytam Wam go teraz. Lola, nie kręć się. Och, będzie się teraz kręciła, a jednocześnie nie daje mi nagrywać, muszę ją wziąć na kolana. Przeczytam Wam to jak gdyby Karolina Korwin-Piotrowska, dziennikarka, jak gdyby wzięła nam tutaj takie kompendium tej książki, tutaj napisała. Ponad 1/3 pięciolatek myśli o diecie, a algorytmy Instagrama podrzucają im posty o dietach i ćwiczeniach na płaski brzuch. Z tych dziewczynek wtłaczanych w chore kanony piękna, stworzone w dużej części przez producentów kosmetyków, suplementów i diet, wyrastają przerażone kobiety, które wpadają w spiralę uzależnienia od diet, ćwiczeń, medycyny estetycznej, nieszczęśliwe, smutne i chore. Ta książka w bezwzględny sposób obnaża świat, w którym żyjemy. Uważam, że powinna ją przeczytać każda kobieta, dać w prezencie swojej przyjaciółce, córce, matce. Po tej lekturze będzie wolna od kanonów, które są jej narzucane, a których stała się niewolnicą. Karolina Korwin-Piotrowska, dziennikarka. Posłuchajcie, no i tak mnie to zaintrygowało i myślę sobie, kupię sobie też tę książkę. Jak widzicie, <laughs> bo to dopiero wczoraj kupiłam, więc dzisiaj przy kawie troszeczkę przeczytałam. I tak sobie pomyślałam, że polecę Wam tę książkę, bo rzeczywiście, tak jak tutaj pani Karolina pisze, że no, powinniśmy ją obdarować kobiety, które nas otaczają, a ponieważ doszłam do wniosku, że jest nas tyle dziewczyn tutaj na kanale, więc może bardzo chętnie również przeczytacie tę książkę. Ja takie mam uczucia mieszane na razie, jak czytam tę książkę. Fakt, że to jest dopiero początek, ale dlaczego zaczęłam już od razu o tym mówić? Bo jak zaczęłam, zrobiłam sobie, przeczytałam trochę tej książki i zaczęłam robić sobie śniadanie i już tak zaczęłam, słuchajcie, sobie wspominać, jak to było u mnie, jak ja byłam młoda, czy się z pewnymi rzeczami spotykałam, czy nie. Dlatego, że bardzo często my obwiniamy za te narzucanie tych kanonów piękna, obwiniamy też media społecznościowe. Dzisiaj one rzeczywiście są i rzeczywiście stają się dosyć niebezpieczne dla tych młodych osób. I jeszcze w dodatku te photoshopy, te różne cuda, tak samo jak jakieś wygładzenia twarzy, które tutaj też ja mam też w telefonie, które są już wmontowane. To nawet nie to, że ja ustawiam, one są już wmontowane, więc żebyśmy wyglądali po prostu piękniej. Ale kiedyś przecież tego nie było. A też jednak my kobiety byłyśmy oceniane przez pryzmat naszej urody. Tak mi się przypomniało też, jak zaczęłam wspominać, jak to młode dziewczyny zawsze, jak miały przyjaciółkę, to zawsze była ta ładniejsza i ta brzydsza. Ta ładniejsza lubiła mieć zawsze brzydszą obok siebie, dlatego że ta brzydsza robiła jej tło, wiecie, że ta wybijała się jeszcze bardziej tą urodą. <laughs> Tak było. Ja pamiętam też kiedyś inne dziewczyny to wspominały i też tak mówiły, że zawsze tak jest. Sama też robiłam za takie tło. I pamiętam również, jak właśnie jako młoda dziewczyna, przez to, że byłam oceniana przez swój wygląd, wbiłam się w ogromne kompleksy, dlatego że miałam trądzik, dlatego że że miałam pryszcze na twarzy, a w tamtym czasie, pamiętajcie, no chciałyśmy wyglądać ładnie, szukałyśmy już chłopaków, pierwsze miłości, więc nam też zależało na naszej atrakcyjności. I rzeczywiście jak te wszystkie uwagi mogą wbić w kompleksy dotyczące naszej urody, nie tylko trądzika, tylko w ogóle, tak? To ja mogę Wam podać na przykładzie właśnie tego trądzika. Ja pamiętam kiedyś sytuację, że byliśmy to była kolacja wigilijna, byliśmy w takim bardzo dużym towarzystwie, ja byłam jako osoba zaproszona, znaczy moja mama i ja jako dziecko, właściwie to już taka nastolatka właśnie z tym trądzikiem i pamiętam wejście jakiejś obcej osoby, która zapytała na cały głos, wyobrażacie sobie wyjątkowy brak taktu, zapytała, co ona ma na twarzy? Wyobrażacie sobie, jeszcze ja siedzę przy tym, tak patrzy na mnie i mówi, co ona ma na twarzy. No, poczułam się bardzo uprzedmiotowiona i tak zraniona, tak bardzo zraniona, że ja to do dzisiaj pamiętam. Nie pamiętam tej pani, bo to była pani, to była kobieta. Słuchajcie, nawet jaka miała twarz, nie pamiętam, kim ona była, ponieważ ja w tym momencie spłonęłam, rozumiecie to? Ja pamiętam do dzisiaj to uczucie, ja spłonęłam. Ja po prostu zalałam się ogromnym rumieńcem, poczułam się bardzo źle, bardzo niekomfortowo. Później jedząc tę kolację, ja cały czas koncentrowałam się tylko na tych moich wypryskach. W ogóle niewiele z tego pamiętam, z tego zdarzenia, tylko pamiętam wejście tej pani. Więc myślę, że rzeczywiście takie uwagi są bardzo, bardzo przykre. Tak samo jak takie uwagi, wiecie, na przykład jak idą dwie koleżanki, a my się zachwycamy jedną koleżanką, a drugą po prostu nic nie mówimy, tak? Także tego też się tak nie powinno robić. Powiem Wam, że z tym wyglądem to jest tak śmiesznie trochę, dlatego że rzeczywiście nie chcemy być czasami postrzegane tak przedmiotowo, jako tylko to nasze ciało, nasz wygląd ogólny, ale jednak mamy świadomość tego, że my kobiety, zresztą nie tylko kobiety, bo mężczyźni coraz częściej również są oceniani, ale myślę, że tutaj jest akurat tylko o kobietach pisane, ale myślę, że my kobiety jednak częściej jesteśmy oceniane przez pryzmat naszego wyglądu. Nie tym, kim jesteśmy, tylko jak wyglądamy. Pierwszy rzut oka. Poza tym bardzo często w takim życiu publicznym również jesteśmy stawiane kobiety jako ten taki element do podziwiania. Najlepszym przykładem takiego, pamiętam, elementu do podziwiania są kobiety, które są na targach, które na przykład jak jest pokazywany samochód, to jakaś piękna kobieta odsłania, czy po prostu asystuje przy tym samochodzie i jest również obiektem do podziwiania, czyli bardzo uprzedmiotowiona jest w tym momencie. To jest z jednej strony tak, że rzeczywiście nie chcemy być uprzedmiotowione, ale z drugiej strony naprawdę lubimy czuć się ładne, lubimy, że mamy wrażenie, że wtedy świat jak gdyby do nas należy. To jest wszystko takie bardzo skomplikowane i wszystko na takim mocnym pograniczu, ja bym powiedziała, że rzeczywiście. No bo nie lubimy na przykład, jak coś opowiadamy, coś mówimy bardzo poważnego, a ktoś na nas czujemy, że patrzy jak na obiekt jakiegoś pożądania, tak? To tego nie lubimy, bo w tym momencie mówimy hello, <laughs> ja do ciebie mówię. <laughs> Jak to bardzo często w tych komediach, ja oprócz ciała mam duszę. <laughs> Są rzeczywiście też takie fajne elementy. To są, ja wam powiem, to jest tak, z jednej strony można się z tego wszystkiego trochę śmiać, ale myślę, że rzeczywiście dla matek, które wychowują w tej chwili córki, no to rzeczywiście to jest problem, tak? Że tak dużo jest wtłaczanych tych różnych kanonów, no bo generalnie chcemy mieć też konsumentki. Przecież te kobiety bardzo dużo, te, które jak gdyby są w tej spirali obsesji piękna, to po prostu one rzeczywiście, ile one pieniędzy na kosmetyki, na samą tą budowanie tej urody, te makijaże, fryzury, długie włosy, te loki, doczepy i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście mamy świadomość tego, jak jesteśmy oceniani. Zwróćcie uwagę, nawet ja sama, tak, przez to, że oceniłam siebie, że moich oczu nie widać, jak nie mam tych rzęs, no to zaczęłam sobie również robić te rzęsy i powiem Wam, że czuję się z tym dobrze. Więc zobaczcie, jak to dziwne jest. Z jednej strony byśmy tak nie chciały być oceniane, z drugiej strony byśmy <laughs> chciały.
Nie jest to taki prosty temat, bardzo ciekawy i tak dlatego zaczęłam czytać i myślę, że mogę Wam taką książkę polecić, bo myślę, że Wy również będziecie miały takie mieszane uczucia, dlatego że ja się śmieję, że myślę, że my w tych kanonach już oceniania kobiety jako tego wizualnego obiektu już jesteśmy tak długo, jesteśmy tak wychowywane z pokolenia na pokolenie, że my też się z pewnymi rzeczami czujemy dobrze. W niektórych kulturach nawet są te zaczepki na ulicy traktowane normalnie. Ja pamiętam, we Włoszech tak się spotkałam z takimi zaczepkami, że ktoś tam Bella, Bella krzyczał i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że ja się z tym źle nie czułam, tak? Nie czułam się, że jestem uprzedmiotowiona. Ale czasami takie zaczepki, kiedy ktoś Was zaczepia i mówi, co by z Wami zrobił, gdyby, tak? Więc takie bardziej wulgarne zaczepki, no to te zaczepki już są mało przyjemne, a wręcz czasami niebezpieczne, że my się boimy pewnych rzeczy, tak? Także widzicie, to wszystko to jest takie bardzo, bardzo no, na pograniczu. <laughs> I tak zaczęłam się śmiać. Przeczytałam trochę tylko tej książki, więc się w ogóle na jej temat jeszcze nie mogę wypowiadać. Bo wiecie, bo to jest tak. Czytacie na przykład jakąś książkę i macie, nawet się nad pewnymi rzeczami nie zastanawiacie. Tak jak ja się w ogóle nie zastanawiałam w tej chwili nad tym. A po przeczytaniu książki nagle zaczynacie właśnie robić sobie kawę i nagle zastanawiacie się, że no rzeczywiście, może to tak, że zaczynacie sobie przypominać zdarzenia z przeszłości, kiedy czuliście się dobrze, a kiedy nie, kiedy wam jakiś komplement od jakiegoś obcego mężczyzny sprawił przyjemność, a kiedy zaczepki były wulgarne, nieprzyjemne i nie sprawiały wam przyjemności, a wręcz czułyście się zagrożone. Więc to wszystko jest takie, wiecie, że wtedy człowiek zaczyna myśleć o tym, o tych pewnych zdarzeniach i być może po przeczytaniu tej książki ja też na przykład zwrócę uwagę na pewne rzeczy, tak? Albo wręcz zmienię nawet pogląd, że się zastanowię, czy robić tak, czy inaczej. Także to jest takie dosyć ciekawe i myślę, że mogę Wam z czystym sumieniem tę książkę polecić. To nie jest żaden film sponsorowany, od razu Wam mówię. Po prostu kupując te dwie książki, które poleciliście, Trafiłam na tą książkę przez przypadek i zaczęłam ją czytać, od niej zaczęłam. I tak jakoś wydało mi się, że jak jest nas dużo tutaj kobiet na kanale, to może rzeczywiście polecę Wam tę książkę. Słuchajcie, dzisiaj jest taki dzień, gdzie ja w zasadzie śmiałam się, że mówię, zaczęłam czytać, nic mi się nie chce. Nie wiem, czy wy też tak macie, że już jestem stęskniona za słońcem, za wszystkim. I dzisiaj jak wyszłam z Lolą na spacer, to też tak patrzę, mówię, matko, wiosna, no ale mamy luty. A jak mówią chyba to przysłowie stare, tak? Idzie luty, obuj buty, coś takiego tam było. To rzeczywiście, no wiem, że jeszcze będzie to zimno, ale u nas ostatnio naprawdę przepiękna pogoda się zrobiła. Nad jeziorem te ptaki, kaczki, to wszystko tak zaczęło rajwach, mówię Wam, aż byłam w szoku, aż mi się od razu zrobiło tak, wiecie, fajnie na duszy, wszystko mi się zachciało. Lola zaczęła w końcu biegać, cieszyć się, dlatego że ona wychodziła i ona kompletnie już nic nie chciała robić, nie chciała, wychodziła i do domu. A tutaj nagle zaczęła wygłupiać się, bawić się. Pokażę Wam zdjęcie tutaj gdzieś właśnie, jak pięknie niebo wyglądało nad jeziorem i po prostu mi się tak zrobiło bardzo fajnie. Jestem już spragniona tej wiosny i myślę, że Wy również. Słuchajcie, ja dzisiaj będę kończyć, bo ja dzisiaj chciałam Wam polecić głównie tę książkę, żebyście sobie też przeczytali i zastanowili się też tak właśnie jak to się mówi, przycupnęli nad tym tematem. No może nie wiem, jakoś mi to niezgrabnie poszło, ale żeby się zastanowić właśnie, żeby tak czasami pomyśleć o tym, nawet w kontekście własnych doświadczeń, jak to z tym wszystkim jest i jak cienka jest ta granica, ta, kiedy nam te komplementy sprawiają przyjemność, a ta, kiedy jednak czujemy, że coś jest nie tak, że czujemy się zagrożone i tak dalej. Więc myślę, że warte jest polecenia ta książka. No i słuchajcie, i napiszcie mi właśnie w komentarzu, czy być może już czytaliście tę książkę i jak wy czasami takie komplementy, czy lubicie komplementy, czy one jednak nie zawsze wam sprawiają przyjemność. Bo to jest tak, wiecie, z tymi właśnie to, co mówię, Zawsze jesteśmy oceniani przez pryzmat wyglądu i tak mi się teraz przypomniało, że jak ktoś mi chce tutaj dowalić na kanale w komentarzach, to pisze, że jestem albo za gruba, albo że jestem łysa, albo coś tam, więc zawsze, zawsze coś mi się tam pod względem wyglądu zarzuca. Z tym, że wiecie, te osoby zapominają, że ja już mam swoje lata i ja już mam na to wypasione. <laughs> Mnie już to po prostu nie rusza. Ja wiem, że wyglądam czasami lepiej, czasami gorzej i nigdy nie oceniam tego przez pryzmat, że jak ja źle wyglądam, to znaczy, że dzień będzie nieudany. Ja wiem, że to jest to, czy będzie dzień udany, czy nie, nie zależy zawsze od mojego wyglądu, a zależy od mojego nastawienia, od mojego zdrowia, od mojego samopoczucia, bo ja wiem, że piękny człowiek to zdrowy <laughs> człowiek. Ja już to dzisiaj wiem. No dobrze, dosyć dzisiaj mojego gadania, ale tak chciałam się z Wami podzielić właśnie takimi moimi przemyśleniami, czytając tę książkę. Zwłaszcza, że jakoś powiem Wam szczerze, że ta książka we mnie, myślę, że ona jest bardziej poważna. Ja tak do niej podeszłam trochę dzisiaj z takim humorem, bo humor mam dzisiaj, ale myślę, że tu ona dotyka dosyć poważnego tematu i myślę, że tutaj się dopiero ten temat poważny zacznie troszeczkę dalej. Także polecam Wam, kobiety, przeczytajcie te książki. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Cześć! Lola, ty musisz wstać, ty tylko śpisz. Wiosna jest. Wiosna, idziemy zaraz na spacer nad jezioro. Tak?